Witam wszystkich serdecznie na spotkaniu, gdzie Kraków spotyka się z Wrocławiem. Po raz pierwszy być może w jednym miejscu Daszyński z Lassalle'em, ale dzisiaj tak naprawdę jest Dzień Wrocławski w Krakowie. Instytut Społeczny imienia Lassalle'a przyjechał do Krakowa, żeby promować w stolicy Małopolski bardzo cenną książkę. Goście, gościem, gospodarzem i prowadzącym dzisiejszego spotkania będzie Michał Syska i jemu zaraz oddaję głos. A ja tylko jak zwykle dziękuję prowadzącym Klub pod Jaszczurami za kolejną gościnę i mam nadzieję, że do końca roku będziemy tutaj siedzieć i spotykać się i robić mniej lub bardziej poważne rzeczy razem z gospodarzami. Bardzo proszę, Michał, o przejęcie prowadzenia.